Ruszamy do akcji! Wszystkie łapy na pokład. Pieski, czekają na nas misje ratunkowe. Pieski, mamy nową misję. Uratuj Jake'a na wyciągu narciarskim. Użyj lewego drążka, by przeglądać misję i naciśnij przycisk krzyżyk, by zaakceptować swój wybór. Psi Patrol, zbiórka w bazie. Mamy wiadomość od Jake'a. Wyciąg narciarski stanął i Jake na nim utknął. Kiedy Rocky naprawi most, Everest będzie mógł dotrzeć do trasy snowboardowej. Everest może zjechać z góry na snowboardzie i użyć liny z hakiem, aby naprawić wyciąg. Everest może też użyć pługu śnieżnego, aby pomóc Rockiemu dotrzeć do mostu. Uratujmy Jake'a! Psi Patrol rusza do akcji! Rocky! Everest! Rocky! Psi Patrolu, musimy naprawić most, żeby Everest mógł zjechać trasą snowboardową i naprawić wyciąg narciarski, by uratować Jake'a. Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy został zebrany. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Której psiej umiejętności powinieneś użyć?
Udało ci się! Co za wspinaczka! Chodźmy dalej! Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy. Masz go! Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Pomóż Rockiemu dotrzeć do zniszczonego mostu, aby mógł go naprawić. Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Zaspa śnieżna blokuje przejście. Everest może ją usunąć swoim pługiem. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci ruszyć dalej. Dobrze, teraz możemy kontynuować. Wybierz odpowiedni.
Dobra robota! Co za wspinaczka! Chodźmy dalej! Zebrano kolejne psie przekąski. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci iść dalej. Tak jest! Pomóż Rockiemu przenieść części mostu na właściwe miejsce. Perfekcyjnie! Wspaniale! Dobrze! Rocky naprawił most. Teraz Everest może zjechać na snowboardzie aż do zepsutego wyciągu narciarskiego. Everest! Jeszcze trochę i nam się uda! Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie wystarczającej ilości psich przekąsek.
Znaleziono złoty odcisk łapy. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. No to jazda! Pomóż Everestowi zjechać z góry na snowboardzie. Naciśnij przycisk krzyżyk, by pomóc Everestowi podskoczyć. Zebrano kolejne psie przekąski. Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Wow! Everest dotarł do podnóża góry. Dobra robota. W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Zbierz wszystkie psie przekąski. Złoty odcisk łapy został zebrany. Jake utknął na wyciągu narciarskim. Pomóż Everestowi do niego dotrzeć. Użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci iść dalej. No to jazda! Pomóż Everestowi zjechać z góry na snowboardzie. Naciśnij przycisk krzyżyk, by pomóc Everestowi podskoczyć. Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Wow! Everest dotarł do podnóża góry. Dobra robota.
Wspaniale! Naprawiliśmy wyciąg narciarski i Jake bezpiecznie mógł z niego zejść. Dobra robota, psi patrolu! Za zebranie tylu przekąsek otrzymano złotą psią przekąskę. Wszystkie złote odciski łapy zostały znalezione. Obrazek tej misji ratunkowej został odblokowany. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt.
Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaciśnij przycisk trójkąt. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję. Naciśnij przycisk trójkąt. Aby ponownie zobaczyć obrazek, Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt.
Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt.